Przejazd przez Warszawę to obecnie sama przyjemność. Pokonaliśmy całą trasę z południa na północ. Najpierw przez Las Kabacki, potem Ursynów, przyjemne ścieżki i trasa przez Koński Jar. Potem Dolinka Służewiecka. Przez cały czas z daleka od ruchu samochodowego. Następny fragment od Z U S, kawałek ścieżką przy Czerniakowskiej, a potem już zjazd nad Wisłę i cały czas bulwarami nad Wisłą i ścieżkami. Bardzo przyjemna trasa. Za mostem Marii Skłodowskiej zjechaliśmy na ścieżkę nad Wisłą. Mimo że sam zjazd wygląda trochę dziwnie, to potem jest doskonale twarda i przyjemna ścieżka aż do samych Łomianek. W ten sposób teleportujemy się do Łomianek aż na Łącznik Młociński. Cały czas ścieżkami lub małymi dróżkami, w tym serwisówka przy S siedem w Łomiankach. Wbijamy na kampinoski szlak rowerowy. Pierwsza jego część super. Albo małe asfaltowe dróżki lokalne, albo twarde szutrowe szlaki. Problem zaczyna się za Dziekanowem Leśnym. Ostatnia część szlaku od Cybulic do Leoncina, potworne piachy. Zupełnie nie na obciążone turystyki z cienkimi oponami. Nazwy Piaski Duchowne i Piaski Królewskie nie wzięły się znikąd. Na początku władowaliśmy się do lasu i po jakimś kilometrze pchania rowerów poddaliśmy się. Ostatnią część Puszczy Kampinoskiej najlepiej ominąć i od Leoncina aż do Wyszogrodu jechać drogą pięćset siedemdziesiąt pięć, zjeżdżając z niej tylko w miejscowościach, gdzie da się pojechać do niej równolegle. Pierwsze miasto po drodze to Wyszogród. Miasto bardzo kompaktowe, zaledwie kilka ulic. Warto wjechać na wiadukt za mostem Wyszogrodzkim, zjeść ogromne lody przy parku miejskim i wjechać do parku na skarpie nad Wisłą. Z Wyszogrodu ruszyliśmy lewą stroną rzeki. Dość nieoczywisty zjazd z mostu Wyszkowskiego i przejazd pod tym mostem, ale potem już poszło łatwo i logicznie. Szlak środkowej Wisły wiedzie dość fajną, szutrową drogą wzdłuż i częściowo na wale Wisły, albo małymi asfaltowymi lokalnymi dróżkami o znikomym ruchu samochodowym. Miód malina. We Wiączeminie Polskim można zobaczyć nieduży, ale bardzo nowoczesny skansen osadnictwa mazowieckiego. Niewielki zjazd z trasy. Zabytki kultury mennonickiej będą nam towarzyszyły przez całą trasę.
Przed samym Płockiem warto nie wjeżdżać na drogę pięćset siedemdziesiąt pięć, tylko pojechać równolegle do niej wałem nad Wisłą. Twardy, dobrze utrzymany. A ruch samochodowy w okolicy Płocka nieprzyjemnie duży, więc warto go ominąć. Do Płocka wjechaliśmy pierwszym mostem. Skarpa nad rzeką jest tu wyjątkowo wysoka. Po ostrym podjeździe jedziemy górą po prawej stronie do ogrodu zoologicznego. Zajeżdżamy na rynek. Pijemy piwko w tutejszym browarze i zwiedzamy park na Wzgórzu Tumskim. Po obiedzie zjeżdżamy na dół nad Wisłę i jedziemy dobrze przygotowanymi ścieżkami wzdłuż zalewu Sobótka. Swoją drogą bardzo przyjemna trasa, aż do granicy miasta, gdzie wyjeżdżamy na drogę pięćset sześćdziesiąt cztery, a potem pięćset sześćdziesiąt dwa. Na szczęście obok jest ścieżka rowerowa przez długi czas. Ta część trasy dość nudna, bo jedziemy cały czas drogami krajowymi i tak będzie niestety aż do Dobrzyna nad Wisłą. Sam Dobrzyń nad Wisłą to mała mieścina. W sam raz na lody zjedzone w dość zaniedbanym parku nad Wisłą i jedziemy dalej. Wiślaną trasą rowerową prawą. Pomiędzy Zbyszewem a Mokre jest fragment szutrowy. Dość ostry zjazd i potem podjazd, ale trasa fajna, twarda i przyjemnie się nią jedzie. Warto po drodze wypatrywać ładnych zabytkowych spichlerzy i małych pałacyków na skarpie wiślanej po lewej stronie. Tu wjeżdżamy na drugi fragment offroadowy w okolicy wsi Zarzeczewo. Karkołomny zjazd, mostek w wąwozie, bardzo ostry podjazd, trochę single tracku wyłożonego na szczęście betonowymi płytami. Znowu zjazd, przejazd przez most pontonowy i znowu pod górę betonką. Fragment trudny, ale przejezdny i bardzo malowniczy. Na młynku wszystkie podjazdy udało się zaliczyć z siodła. Dojeżdżamy do Włocławka. Warto nawet odrobinę nadłożyć drogi i przejechać przez tamę elektrowni wodnej we Włocławku. To jest miejsce, gdzie Wisła jest najszersza w swoim biegu. Kilometr szerokości. Zaraz za portem rzecznym jest super nowoczesny kemping Gosir. Polecamy na nocleg. Trzeci dzień wyprawy zaczynamy od zwiedzania Włocławka. Miasto bardzo sympatyczne. Sam wjazd nieciekawy. Przez taki industrial, najczęściej jest tam ścieżka rowerowa, ale potem fajnie utrzymane bulwary nad Wisłą, główny deptak, starówka. Fajny park nad rzeką i nowy port rzeczny z nowoczesnym budynkiem nad czymś w rodzaju podziemnego garażu wodnego dla łódek.
Za miastem chwilę krajową siedemdziesiątką jedynką, ale na szczęście zaraz zjazd na małe dróżki asfaltowe, chwilowo szutrowe, aż do samego Ciechocinka. Po drodze warto zajechać do Nieszawy. Rynek i fajny oldschoolowy prom na Wiśle, który podpływając do nadbrzeża wykonuje karkołomne manewry wielkimi kołami po dwóch stronach kadłuba. Do Ciechocinka Wiślana trasa rowerowa wbija wałem nad Wisłą. Polecamy zignorować to i wjechać do miasta główną drogą. Jest ścieżka rowerowa, a dzięki temu mamy szansę przejechać przez główny deptak, zobaczyć park zdrojowy i od tyłu dojechać do parku tężniowego. Jazda obok tężni robi wrażenie, a od tyłu można sobie za darmo zajrzeć na teren parku. Z miasta wyjeżdżamy szlakiem rowerowym Czersk-Włocławek, skracając sobie trochę drogę, bo Wiślana trasa, trasa rowerowa i tak wkrótce do niego dobija. Trzymamy się szlaku. Czeka nas odrobinę szutru przed dołami Kaisera, no konkretnego piachu. Tak konkretnego, że za morem darowujemy sobie na chwilę praktycznie nieprzejezdny fragment szlaku i wbijamy na drogę krajową dziewięćdziesiąt jeden. Ruch potworny, ale na szczęście dość krótki fragment. Polecamy wjechać na tą D K dziewięćdziesiąt jeden zaraz za miejscem, gdzie kończy się asfalt. Dalej na szczęście jest ok. Trochę nieoczywisty wjazd na most w Toruniu, ale dajemy sobie radę. Zwiedzamy starówkę, trochę kręcimy się po mieście i jedziemy dalej. Ze względu na ograniczony czas darujemy sobie Bydgoszcz i na skróty z Torunia jedziemy do Chełmna. Bardzo polecamy szlak Unisław-Toruń. Cały szlak od samych rogatek Torunia to doskonale utrzymana asfaltowa szeroka droga rowerowa biegnąca śladem dawnej linii kolejowej. Poza tym, że po drodze nie ma żadnych sklepów, żeby dokupić wody, to jazda bardzo przyjemna. Od Unisławia do Chełmna już ścieżki nie ma, ale za to fajne lokalne drogi, wioski, lasy. Jeżeli by wam przyszła ochota na nocleg w dość zdezelowanym kempingu nad Jeziorem Starogardzkim, to pamiętajcie, że różnice poziomów są bardzo duże. I lepiej się trzymać dróg, nawet jeżeli prowadzą trochę naokoło. My musieliśmy oczywiście zaliczyć skrót. Jak przygoda to przygoda. dwadzieścia metrów ostrego zjazdu przez las z komarami. Chełmno koniecznie trzeba zwiedzić. Sam wjazd do miasta to morderczy podjazd. czterdzieści osiem metrów przewyższenia. Miasto jest położone na górze, stąd jego nazwa. Wiele osób mówi, że Chełmno to miniaturowy Kraków. No i jest w tym sporo prawdy. I rynek, i uliczki mają sporo z tego krakowskiego klimatu. Tylko warto pamiętać, że trochę uliczek zaznaczonych na mapie to w rzeczywistości albo bardzo strome zjazdy, albo wręcz schody.
Pierwsza część trasy z Chełmna do Grudziądza to droga. Lokalna, ale uczęszczana. Prowadzi przez miejscowości o dość barwnych nazwach. Tu dolne wymiary spotykają się z górnymi wymiarami. Przed samym Grudziądzem jedziemy wałem nad Wisłą. Można wykonać niewielki skrócik przed zabytkową przepompownię Rządz. Ale potem nie kombinować. Nawet jeżeli się wydaje, że szlak robi jakiś bezsensowny zawijas, żeby zawrócić w to samo miejsce, to nie do końca tak wygląda. Bo wjeżdżamy na bardzo wysoką w tym miejscu skarpę wiślaną. Nie zwracajcie też uwagi na szlak Single Track Wisła. To ścieżka dla górali, a nie dla turystów. Proponujemy trzymać się wiślanej trasy rowerowej i przedzierać się dzielnie przez osiedla i park. Można po drodze zwiedzić fort, ale nam na to zabrakło czasu. Z Grudziądza postanowiliśmy wrócić na lewą stronę Wisły. Dlatego, że chcieliśmy zwiedzić Nowe i Gniew, ale też dlatego, że droga prowadzi przez długi czas prostymi lokalnymi asfaltowymi drogami przez wsie, a czas mieliśmy dosyć napięty. Bardzo się baliśmy fragmentu trasy w okolicy wsi Duże Wiosło i Małe Wiosło. To fragment leśnej drogi z dużymi przewyższeniami, a było po deszczu. Na szczęście okazało się, że trasa jest bardzo dobrze przygotowana, przyjezdna i twarda. Przed Gniewem, na widok kolejnego podjazdu o czterdzieści metrów w górę postanowiliśmy, nie, przygoda. I ruszyliśmy na przestrzał przez pola. Ścieżka zaczęła szybko zanikać i musieliśmy pokonywać kilka pokaźnych kałuż. Na szczęście trasa okazała się przejezdna nawet po burzy, a dodatkowo przez cały czas nad polami na horyzoncie było widać w zachodzącym słońcu panoramę Gniewu. Bardzo ładne widoki. Żeby tylko muchy końskie tak nie gryzły, to byłoby super. Sam Gniew kompaktowy, ale bardzo sympatyczny. Warto tu zajechać na lody lub piwko, mimo dość ostrego podjazdu brukową drogą na rynek. Zaraz za miastem zaczyna się wytyczona już trasa E V dziewięć. Zapowiadają się więc przed nami europejskie standardy ścieżek rowerowych. Na początek lokalnymi drogami, a potem ścieżką rowerową zbliżamy się do Tczewa. W samym Tczewie warto zobaczyć kolejne rynki. Jest ich oczywiście więcej niż jeden. Deptak i zjechać nad Wisłę nad bulwary. Stamtąd widać, jak dla mnie, największą atrakcję tego miasta. Eklektyczny most poskładany z wielu różnych fragmentów o różnych stylach. Niestety od strony miasta na most nie wjedziemy, bo na skutek różnych kolei losu remont mostu został parę lat temu przerwany i porzucony. Brakuje więc jednego fragmentu, niestety tego od strony miasta. Są plany przesunięcia tego mostu w stronę miasta, ale na to trzeba będzie poczekać jeszcze parę lat.
Zaraz za Tczewem zaczyna się ostatni etap podróży, do ujścia Wisły. Niewiele o nim można powiedzieć poza jednym. Europa. Asfaltowa, dobrze oznaczona, równa jak stół, ścieżka rowerowa, aż do samego końca trasy. W kilku miejscach trwały ostatnie prace przy ścieżce. Po drodze mijamy fajnie oznaczone miejsca, gdzie kiedyś płynęła Wisła, zanim dokonano przekopu, prowadząc ją nam wprost do morza. Tak powstała martwa Wisła płynąca do Gdańska. No i oczywiście Wyspa Sobieszowska. Jesteśmy w Sobieszowie wel Mikoszewie. W zasadzie już nad samym morzem. Żeby zaliczyć rzekę do samego końca, przedzieramy się przez krzaki wąską, acz przejezdną ścieżką nad samą rzeką. Za nami pięćset kilometrów podróży. Mamy jeszcze kilkadziesiąt kilometrów do noclegu, ale ten fragment opisywałem już przy okazji naszej podróży trasą R dziesięć E V trzynaście.